Hejka ludziska, witajcie ponownie na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie testować, tak jak widzicie po tytule, podkład, ale nie byle jaki podkład, tylko podkład w kompakcie, prasowany w pudrze podkład marki Fenty Beauty. Jest to podkład z serii ProFiltr i wygląda on w ten sposób. Jest to taki właśnie piękny kompakcik, wycięty tak jak cała marka się prezentuje, czyli w takie dosyć kanciaste figury geometryczne, nie wiem jak to nazwać, po prostu ma taką bardzo nowatorską szatę graficzną, ale bardzo prostą jednocześnie, więc Fenty na pewno jest rozpoznawalne dosyć szybko. I w środku ma takie wytłoczenie fyby, bardzo piękne, bardzo robi to wrażenie na mnie. I pod samym pudrem jest miejsce na gąbeczkę, która tutaj była. Niestety przez przypadek, może nie przez przypadek, ale przez głupotę wyrzuciłam ją po prostu. Więc dzisiaj za ten puszek będzie mi robił inny puszek po prostu z innego pudru. Ten był bardziej jak gąbeczka, natomiast no tak jak mówię, wyrzuciłam go i nie mam teraz jak tego odwrócić. Lusterko dosyć spore, dobrej jakości, kompakcik sam, który ma 9,1 grama i ważne otwarcia jest 12 miesięcy, czyli w rok możemy sobie to zużyć i nie mieć pretensji do producenta, że coś się dzieje nie tak. Ok. Wybrałam sobie kolor 145, czyli ten sam kolor, który używam w tej klasycznej randze podkładów, które zaraz Wam pokażę. Chodzi mi o ten podkład w szklanej buteleczce Fenty Beauty Pro Filtr 32 ml. Uwielbiam go jakby co, także zobaczymy, jak się sprawdzi nam ten podkładzik w kompakcie. Powiem Wam, ludziska, że już go testowałam na takiej zasadzie, że nałożyłam sobie podkład zwykły i pomyślałam sobie, że będzie to dodatkowe krycie przy jednoczesnym zapudrowaniu twarzy, więc czemu nie, pomyślałam. No i tak zrobiłam i po wielu godzinach noszenia takiego duetu nigdy nie miałam takiego ciasta na twarzy. To wyglądało po prostu horrendalnie. No tak jak kruszonka z jabłecznika wyglądałam, identycznie. Także trochę się tego boję, bo nie wiem, czy moja skóra jest przystosowana do takich podkładów. Natomiast zostało mi jedynie spróbować i wydać ocenę. Postaram się go nosić dzisiaj kilka godzin, na tyle, żeby sprawdzić jego trwałość po prostu. Wrócę do Was, to będziemy sobie o tym rozmawiać, ile czasu minęło. Dobrze, a tymczasem ja sobie go będę nakładać i tak jak mówię, będę używać tej gąbeczki. To nie jest taka gąbeczka, jak tutaj była. W zasadzie to nie jest gąbeczka, tylko puszek zwykły. Ale myślę, że to najlepiej jakby odda to, co tutaj było. <laughs> Dobrze, więc zaczynamy. Ja sobie zrobię kilka takich okrążeń.
Podkład się nałożył i wygląda to w ten sposób. No i okej, ludziska, jestem trochę zestresowana, nie powiem, że nie. Jeszcze chciałam powiedzieć, że nałożyłam sobie moją pielęgnację, czyli stonizowałam skórę, nadałam na to serum z witaminą C, z Nacomi 15%, plus do tego nałożyłam krem odżywczy z Mii, więc jest dobra baza do tego, żeby ten podkład się przykleił, że tak powiem. No i jedziemy. Okej, to jest mój kolor skóry, więc super. Nie wiem, czy mam, jakby wiecie, wklepywać, wtłaczać go, czy raczej posuwistymi ruchami. Kurczę. Te podkłady mają z czym zawalczyć. Mam bardzo dużo przebarwień, wypryski, rany zagojone, aktywne jakieś rzeczy, stany. Dokładam sobie. I w pierwszym momencie, co tak rzuca mi się w oczy, to jest dosyć dobre krycie. Nie powiedziałabym, że jakieś szalone, maksymalne. Na pewno mniej kryje niż podkład w szkle. Dodatkowo widzę, jak bardzo matowi mi skórę. Tutaj jest taki błysk, a tutaj go już nie ma, bo po prostu całą tą wilgoć zjada ten puder. Nie jest perfumowany w żaden sposób ten kompakt, tak mi się wydaje. Jest delikatny zapach takiego po prostu kosmetyku, bardzo delikatny, praktycznie niewyczuwalny. Ten podkład ma odcień mojej skóry, więc tak jak widać, gdzieś większe przebarwienia się przebijają, ale przynajmniej cały kolor jest dopasowany do reszty mnie. No i tak to się na razie prezentuje. Jak na samym początku zrobiłam kilka okrążeń, żeby ten puder nałożyć, tak teraz, żeby dołożyć, to po prostu robię jedno takie swirlnięcie, że tak to ujmę. Raz i dokładam. Przejeżdżam troszeczkę, żeby rozdystrybuować ten puder równomiernie po twarzy, bo widzę, że on się nie zdziera, bo się po prostu przykleił do tej pielęgnacji, którą miałam na skórze. Więc tam, gdzie po prostu dałam więcej, przez to, że tak teraz smyram po twarzy, to się rozłoży równomiernie. Moje pierwsze odczucie, tak jak widzę teraz, to jest tak, jakbym nałożyła sobie klasyczny podkład i bardzo mocno go przypudrowała. W ten sposób to wygląda mniej więcej.
No krycie jest niezłe, powiem szczerze. Wygląda to naprawdę spoko, natomiast odrobinkę mocniejsze mogłoby być i byłoby naprawdę bajka. I teraz spróbuję dołożyć delikatnie korektora pod oczy, bo w podglądzie w kamerze wyglądam po prostu śmiesznie. Na żywo również. I nakładam sobie Born This Way z Too Faced, ten bardzo duży korektor w takich małych ilościach. Zobaczymy, czy to się nic tutaj nie popsuje. Ja sobie to wklepię palcem, żeby mieć większą kontrolę nad tym. Okejka, kochani, powiem Wam, że wygląda to lepiej niż spodziewałam się, że będzie wyglądać. Troszeczkę się tutaj, gdzie te dwa światy się spotykają, nie wygląda to najlepiej na świecie, natomiast wygląda to ok. Ciepło palca na pewno pomaga mi to dobrze rozpracować. Ja sobie, ludziska, pozwolę w przyspieszeniu nałożyć resztę produktów. Puder pod oczy, konturowanie brwi, usta, eyeliner. Użyję samych sprawdzonych produktów, czyli takich, które wiem, jak się zachowują na innych produktach, żeby mieć jak najlepszą ocenę tego, co jest tutaj jako baza, czyli podkład w pudrze. Kurczę, tak oglądam się w lustrze i chyba dojrzewa we mnie ten podkład, w sensie coraz bardziej mi się chyba podoba. Dobra, tak jak mówiłam, zaraz do Was wracam i... Okej, ludziska, jestem z powrotem i mam już praktycznie całą twarz. Zostało mi tylko spsikać twarz mgiełką, ale pomyślałam, że zrobię to tylko na jednej połowie twarzy i z dwóch wybiorę tę, bo ona przywraca jakby taki blask, taki naturalny feeling skórze, a że podkład jest pudrowy, no to myślę, że to się bardziej jakby tutaj przyda. No i tak, zasłonię sobie drugą połowę twarzy, żeby po prostu nie obsikać sobie, <laughs> nie obsiukać sobie tej części. Ja sobie też zawiążę włosy na szybciora, żeby mi nie pomoczyło ich. No i okej. Ta mgiełka jest dosyć taka agresywna, czasem tak potrafi splunąć okropnie, więc robię zawsze ten psiuk taki testowy. No dobra, więc jedziemy z tym.
Psikałam tak długo, aż poczułam, że cała twarz jest w miarę wilgotna równomiernie. Ok, więc tę stronę będziemy miały spsikaną. Rozwiązuję włoski. No i mamy to. Ludziska, powiem Wam, że widzę podobieństwo do tego gagatka, widzę. Czasem nawet zapominam, że to jest ten pudrowy podkład, tylko że tak jak zawsze nałożyłam sobie ten w szkle. Okej, no to na razie to tyle ode mnie. Zobaczymy, czy to jest odpowiednik, zamiennik. Jeżeli ktoś woli coś bardziej pudrowego, sypkiego, suchego, prasowanego niż ten podkład w szkiełku. Powiem Wam, że na pewno tutaj jest oszczędność czasu w porównaniu z tym. No i nie brudzimy sobie rąk, jeżeli nakładamy podkład palcami. Ten cholernik naprawdę jest dosyć trudno go zmyć z rąk szybko. No dobra, więc widzimy się wieczorem na pewno. Nie wiem, czy widać ten taki blask. To już jest wyschnięte, więc to, co tutaj jest takie odbijające światło, to już jest ta mgiełka, to już jest jakby finalne wszystko. A tutaj jest dosyć tak matowo. Co myślicie? Dajcie znać w komentarzach, czy macie ten produkt w ogóle, czy Wam się sprawdza. Bo nie słyszałam dużo szumu o nim na YouTubie, szczerze mówiąc. No, to tyle na razie ode mnie i widzimy się później. Hejka, po 8 godzinach, przeszło 8 godzinach, odkąd mam ten podkład na sobie i powiem Wam, że no, tak jak widać, świecę się jak żarówka, ale jest coś w tym podkładzie. Coś takiego, co sprawia, że wrócę do niego jeszcze nie raz. Przede wszystkim jego cena, bo jak mam dać tyle kasy za podkład, którego użyję raz, no to średniawka. Ale wracając, tę stronę twarzy spsikałam Fix Plusem i jest więcej na niej błysku, więcej sebum niż tutaj. Tak jak widzieliście pod koniec nakładania, skórę miałam zmatowioną jak pergamin, natomiast teraz no wyglądam, jakbym miała rozświetlacz nałożony na twarz. Ale na szczęście nie spłynęło mi nic z twarzy. Wszystko stoi na swoim miejscu, tylko te serum wyszło ze skóry. Sebum wyszło ze skóry i no i błyszczy się nieźle.
Ale nie spłynęły mi brwi. Natomiast powchodziło mi trochę tego podkładu w załamania skóry, tu między brwiami, w okolicach oczu, tutaj również w tych liniach uśmiechu. Natomiast od noszenia maseczki, od jedzenia, od w ogóle życia, podkład w tej sferze się starł, więc razem z tym ten nadmiar. No ale ludziska, no konturowanie, róż, wszystko jest na swoim miejscu. Nic się nie ruszyło, także to jest na pewno na plus, ale troszeczkę martwi mnie to świecenie. No i nie wiem, no na pewno wrócę do tego podkładu, bo mnie zaintrygował. Użyję innego kremu, może bazy, użyję innej mgiełki, może takiej matującej, utrwalającej, nie nabłyszczającej. Popsikałam się Fix Plusem takim nabłyszczającym, że tak powiem, dlatego że myślałam, że będzie bardzo sucha skóra, a tu się okazuje, że no, że nie jest, także daję temu podkładowi 6 na 10. Jest coś w nim takiego, co mnie urzekło, natomiast to świecenie się troszkę mnie przeraża. No i tak jak mówię, spróbuję troszeczkę inaczej nim zagrać następnym razem. I co? No i tyle ode mnie. Idę sobie grać w Simsiki. Pobrałam sobie i będę w te deszczowe dni troszeczkę grać. Ale najpierw zmyję ten make-up. A Was zapraszam na mojego Instagrama. Tada! I do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, papatki.